Złota broń.
Dość?
Tak, sensei.
Tak, sensei.
Chwilunia. Oni też są twoimi uczniami? To był mój końcowy sprawdzian, prawda?
Zaraz, zaraz, zaraz. <laughs> Nie mówiłeś, że dołączy do nas czwarty ninja. Powinno być trzech. Trzech królów, trzech muszkieterów, trzech...
Jayowi chodzi o to, że nasza trójka ćwiczy razem od samego początku. Znamy się.
Ale na pewno nie na walce.
Mistrzu, co to wszystko ma znaczyć?
Każdy z was jest wyjątkowy. Umiecie kontrolować potęgę żywiołów. Ale najpierw Ninjago!
Wow! Jak on to zrobił?
<laughs> Ale jestem ładny.
Zaraz, mój strój się nie zmienił.
Kai to mistrz żywiołu ognia. Płonie w twojej duszy. Jay jest niebieskim władcą piorunów.
Nie tylko na piorunach się znam. Lubię sobie pomajsterkować, zdarza mi się sklejać modele, trochę gotuję, piszę wiersze.
Pioruńsko dużo gadasz.
Cole jest czarnym ninja. Twardy jak skała, władca żywiołu ziemi.
Ha!
Miło cię poznać, mały. Możesz mi zaufać. Tylko pamiętaj, że absolutnie niczego na świecie się nie boję.
Za wyjątkiem smoków.
Smoki nie pochodzą z tego świata. Lepiej słuchaj uważnie, co mówię.
A białym ninja zostaje Zane. To władca potęgi lodu, obdarzony mocą szóstego zmysłu.
Wyczuwam, że podchodzi do życia trochę zbyt serio.
Ty też masz szósty zmysł?
<laughs> On tylko tak żartuje, Zane. Mówiłem, że musisz popracować nad łapaniem dowcipów, nie?
Tak, to śmieszny żart. Ha, ha.
Słuchajcie. Zostaliście wybrani do wielkiej misji. Musicie bronić czterech magicznych broni Spinjitzu przed Lordem Garmadonem.
A co będzie z moją siostrą?
<gasps> Ratujemy panienkę? Niezła jest.
Jay!
Ja tylko chciałem wiedzieć, w jakie tarapaty się pakujemy. Ma niebieskie oczy?
Daj spokój.
Gdy zdobędziemy bronię, odbijemy twoją siostrę. Czas nadszedł. Trzeba ruszać po pierwszą z nich.
O, zaraz, chwileczkę. Mówiłeś, że nauczysz nas Spinjitzu.
Moc Spinjitzu już teraz znajduje się wewnątrz każdego z was. Jednak dostęp do niej uzyskacie dopiero wtedy, gdy odnajdziecie właściwy klucz.
W drogę! Stopy mnie bolą. Weźmiemy powóz.
Świetnie.
Mamy szukać jakichś kluczy?
Cóż, mam wrażenie, że mistrz znowu coś knuje.
Jeśli pomoże mi odnaleźć siostrę, zrobię wszystko.
Zrobię wszystko! Trzeba było siedzieć cicho.
Czuję, że mistrz chce, żebyśmy działali jako drużyna.
Ciągnij dalej! Przed nami długa droga.
Powiedzcie, jak się poznaliście?
No cóż, gdyby nie Sensei Wu, nasze drogi raczej by się nigdy nie spotkały. Sprawdzałem właśnie, co potrafię. Ach, ach, o. <laughs>
Sprawdzałem działanie wynalazku. O! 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 A?
Ja sprawdzałem samego siebie.
Racja. Gdyby nie sensei, nigdy byśmy się...
Stójcie! Jaskinie rozpaczy. Samukai musi być o krok od zdobycia kosy wstrząsów. Pamiętajcie, nie używajcie tej broni, albowiem jej moc...
Tak, tak, tak. Jest zbyt wielka dla śmiertelników. Dobra, chłopaki, czas wziąć się do roboty. Kol, ułożyłeś plan?
Jasne. Opuścimy się w dół skalnego zbocza, a potem... Gdzie Kai?
Ech, ruszajmy!
O, to mapa!
<laughs> Zobacz, co znalazłem!
To tylko kolejny kamień, durniu!
Ale wygląda całkiem jak pączek. Ciekawe, czy jest smaczny. O!
Co ty wyprawiasz? Ciii. Leży do góry nogami. Kopią nie tam, gdzie trzeba.
Magiczna broń jest niedaleko.
Musimy działać teraz.
Ten koleś ma problem. Ciągle się śpieszy.
Hej! Zanim znów gdzieś odbiegniesz, pamiętaj, że jesteśmy drużyną.
Wow! Rewelacja! Wow!
Nie tak głośno!
A, daj spokój, chyba przesadzasz. Tamci są przecież na drugim końcu jaskiń.
Ciszej, dobra? Skoro zdobyliśmy kosę, znikajmy, póki durnie są zajęci. W porządku. Musimy trzymać się razem. Wyjście z jaskini jest tuż za rogiem.
2-0!
Kai! Rzuć kosę!
Za dużo ich tutaj!
Ja się tym zajmę! Kapał! Badum! Szachma! Ej, chłopaki! Tu jest jak na torze przeszkód! Bieg po deskach, unikanie mieczy, no i prosto w kukłę! Uha!
Spinjitzu! Jay! Jaki jest klucz?
<laughs> Robię tylko to, co na treningu. Sensei mówił przecież, że wiedza jest już w każdym z nas.
Biegnę po deskach, unikam mieczy, a potem prosto w kukłę!
Powiedział, że jesteś kukła!
Nie, to było do ciebie.
Wyczuwam, że nie macie żadnych szans.
Odwrót! Chyba nie chcieli, żebym sprzedał im więcej takich ciosów. A nie wiedzą, co trzymam za plecami.
Ha, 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 ha! Tak jest!
Woohoo!
Chłopaki?
Czy sensei nie mówił, że broni pilnuje potężny strażnik?
Powiedzcie, że to nie to, co myślę, dobra?
A myślisz o smoku?
Wygląda jak prawdziwy smok.
Wyczuwam, że tym razem Spinjitzu nam nie wystarczy.
Byłem pewien, że smoków nie ma na świecie.
Nie, nie, Kai, nawet nie próbuj. Przecież sensei nas ostrzegał.
Więc lepiej nic mu nie mów.
Kai!
Aaaa!
Musimy uciekać! Użyjmy Spinjitzu!
Ale było super!
Tak! Jesteśmy niesamowici!
Całkiem najlepsi!
Ha, nieźle było! Ja zrobiłem łup, a ty potężne tra!
Dość tego! Mieliście nie używać magicznej kosy!
To był Kai.
Chociaż go ostrzegałem.
Że co? Nie miałem innego wyboru.
A dlaczego myślisz, że jesteś ważniejszy od reszty drużyny? Co? Co?
To moją siostrę porwali, pamiętasz?
Do odnalezienia pozostały jeszcze 3 bronie. Może następnym razem lepiej wam pójdzie.
Mistrzu, zawiodłem cię. Tamci poznali Spinjitzu i zdobyli magiczną kosę.
Dobrze. A zatem był z nimi mój brat.
Zbiorę armię i zastawimy na nich pułapkę, a wtedy na pewno...
Nie. Niech myślą, że wygrywają.
Ale ja chyba nie rozumiem.
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Ciąg dalszy nastąpi.